Witam was wszystkich! O cholera, chyba pomyliłem garaże.
Nie, czekaj, czekaj, trafiłeś wręcz idealnie.
Faktycznie, bo nie samym wjazdem na garaż człowiek żyje. No i poza tym content trzeba urozmaicać, więc co dzisiaj zrobimy?
Będziemy kręcić kołem i szukać furek.
Dokładnie tak. Genio, to teraz to kółko wytachaj na górę.
No zawsze mnie w, w jakąś robotę.
Więc widzimy się na górze, a ja wam za chwilę wszystko wytłumaczę.
Wszystko jest przy telefon.
Były kłopoty, były kłopoty z wniesieniem. Dobrze jest? Geń, uważaj, uważaj na...
Jest. Uważaj, Gienek.
Chłopie, jak ten strop pójdzie, to my wszyscy pójdziemy z... W gruzie skończymy.
Piździe.
Ej, światło ci, żarówa do zmiany jest jak coś.
Mamy to.
Jest! Mamy to!
Tam tą mańkę, ty.
No to jest do przodu moje.
Teraz jest równo.
Twoje też do przodu, a nie do tyłu. Pierdykam, nie wiedziałem, że takie trudne.
Nie.
Pan Kamil normalnie nam zawsze to robił. Ale teraz trzeba było przewieźć koło fortuny w inne miejsce, bo tam pizga złem. Znaczy jest zima po prostu. To teraz mamy kłopot, jak my wszyscy mamy dwie lewe ręce. Ty na budowie coś robisz.
No chyba ty żartujesz sobie, człowieku.
Ta to pokaż.
Dawaj to. Pod kątem go trzeba zrobić, człowiek.
No to zrób go pod kątem.
Genio.
Jak, jak to mówią, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co.
Gieniu, dawaj. Gieniu, Gieniu naprawi.
Jeść, ale tu nie ma żadnych kucharek, bo żaden z nas nie ma zdolności manualnych, już wcześniej wspomniałem. Tylko Gienek. No zobacz, on pod kątem rucha, znaczy wkłada.
Nie, nie w tą stronę wkrętarkę, Gieniu. Masz ustawioną.
No jak nie w tą stronę, mamy wkręcanie.
No nie w tą. Dobra, dawaj. To jest do tego, do betonu, jak coś. To się nie wkręci.
Coś my znowu wymyślili, no bo jak już spora część pewnie z was kojarzy, raz jak przygłup stałem i kręciłem tym kółkiem, ale teraz nadarza się okazja, by zakręcić nim jeszcze raz. A mianowicie operator, menadżer i zależy od pory roku i dnia, kim on jest, ma taki plan, żeby kupić sobie nowy samochód. Dlatego skurczybyk zaraz zakręci kołem, na którym znajdą się propozycje samochodów, które przygotowaliście wy. Bo na moim Instagramie poprosiłem, żebyście wrzucili właśnie propozycje, jakie auta do dwustu tysięcy moglibyśmy albo powinniśmy kupić. No i wybrałem te najczęstsze opcje, które padały. Jeszcze chłopaki Genio, Kasperek też nie wiedzą. Nikt nie wie, co coś tam wybrali, zaraz się sami dowiecie. Wydrukowałem też to. Proszę bardzo. Trochę tego wydrukowałem, ale to po prostu po parę razy parę osób, które wybierały auta. Mamy Mercedesa A-klasę. Popilnujesz? Gituwa. Mamy Hyundai'a i trzydzieści N. Ostro gracie. Mamy Megankę R S. Kondziu Domin sześć. Ej, w ogóle gościu ma nick Domin sześć R, czyli jak Golf sześć R, a wybrał, żebyśmy wybrali Megankę R S, a nie Golfa. Pozdrawiam.
To też popilnuj. Megankę R S.
Kotku, kotku, pokaż co masz w środku, może byś wybrała jakiś samochodzik dla nas coś.
Genio chciał jeszcze bardziej urozmaicić content.
Opa, Megankę wybrała.
Bo mu podstawiłeś ją pod łapę, to się nie liczy.
Pa, pa, przebiera.
Przebiera? Nie no, ze zwierzętami to będzie kijowo, bo ja pamiętam jakiś łoś Wojtek kurwa losował wyniki meczu, już tam Delfin Grzegorz e, też jakieś tam były przepowiednie, to to, to chuja się sprawdza.
To jej się nie podoba.
To musi być na kole e, fortuny, musisz kręcić, więc zaraz operatorek, menadżerek inny, ten oddasz kamerkę, Kacperek, będziesz tak nie będziesz trzymał.
Dobrze.
Teraz musimy to jakoś przykleić na to koło, dobra? Gitara, przyklejmy to jakoś na koło. Genio, ty jesteś tych technicznych, yy, klej to.
Wachluj, wachluj, bo tu będzie śmiesznie i gorąco przez tego pana, który siedzi jak na skazaniu.
Będzie.
Co mnie znowu wie, bo ja tylko normalnie chciałem kupić samochód, nie?
To, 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 to normalnie samochód.
Odcinki, koła fortuny, losowania.
Mordo, jesteśmy na YouTubie, także musimy kupować po YouTube'owemu.
Kurwa.
Ja wam przypominam, żebyście zostawili subskrypcję, ten, o łapkę w górę, ten czerwony guzik na szary zmieniamy.
Łapkę w górę. Koniecznie.
Zbliżamy się wielkimi krokami do stu tysięcy subskrypcji.
I komentarz, bo będę losował.
O i komentarz dla pieniędzy, to dla, to wiecie, wiecie, pięć tysięcy łapek, trzy tysiące, wiecie jak jest.
Tak.
Ale teraz, jak jest mowa o tysiącach, to dwieście tysięcy polskich nowych złotych Adam będzie musiał wypierdolić na totalnie randomowy samochód.
Nie no, wolałem jak ty tutaj losowałeś swoje pieniążki.
Ależ, mój drogi, role się odwróciły i teraz to ty właśnie wydasz swoje pieniążki na auto, którego pewnie przed zakupem nie zobaczy, bo na niedzielę musi być materiał, więc nie ma, nie ma czasu.
Nie mamy czasu.
<laughs> Nie jest pocieszony tym faktem, nie jest.
Nie jest kolorowo.
Szybkie podsumowanie. Mercedes A-klasa za dwieście koła. Ciesz się, jak to będzie silnik, bo ja sobie zrobiłem research. Zrób, zrobiłem sobie research, bo dostałem te informacje od widzów, zanim, zanim wy je widzieliście.
Aż tak, aż tak źle? Nie no nie, nie załamuj mnie, kurwa.
Także jak tu będzie silnik, to się cieszę, jak będą koła, to super, a jak będzie klimatyzacja, to sprzedawcę po, po nóżkach będziesz całował. Leon Cupra. Jedyny plus, jaki zauważyłem, to taki, że będzie pasował do Formentora, nic więcej. dwieście tysięcy złotych.
Nie, już nie narzekaj, kurwa, jakoś to jedzie, nie? W miarę wygląda.
dwieście tysięcy, dwieście tysięcy złotych, dwieście koni mechanicznych. I trzydzieści jeden.
To już gorzej. Już wolę Cuprę.
Nie, nie jestem z tych osób, co życzą komuś źle, ale Adaś, jak to wylosujesz, to...
dwieście.
A będziesz dzwonił.
<laughs> To będę klaskał.
Przyjedź po mnie.
No niby to auto klaszcze z wydechu seryjnie, ale przypomnę ci, że nie masz prawa jazdy i tego, i auta w ogóle też.
W sumie tak, ale dajcie mi trzy cztery miesiące i zrobimy koło dla mnie.
No to wylosuję, wylosuję rower następnym razem. Masz trzy lata. Kolejne.
I wylosujemy jakąś dorożkę dla mnie.
To... O, go-karta jakąś pierdykniemy. No dobra, ale tak swoją drogą dwieście tysięcy jak chuj daja, to trzeba być... No i ostatnie, tak? Megane R S. Pizda na masce, pi, pi, pizda. Będziesz miał już coraz lepiej.
Coraz lepiej.
Także nie przedłużam, przypominam o subskrypcji, moi drodzy, subskrypcji, moi drodzy.
Łapka w górę.
O, komentarzyk, a ty bez komentarza losuj.
No dobra, róbmy to.
Bez cięcia, bez komentarza.
Hyundai, Hyundai, Hyundai.
Dobra, leci. Coś fajnego?
Pizda na masce, pi, pi, pizda na masce.
Pizda na masę.
Brawo!
Wylosowałeś kurwa auto, które nie ma silnika pod maską.
O! Ale spokojnie, dostaniesz karła w bagażniku w gratisie.
Nisko rosłego dostaniesz, będziesz człowieku kurwa pchał to.
Jaki mamy motor w tym budżecie?
Do dwustu tysięcy, jak z nowych salonowych, to pewnie tam będzie jakieś zero dziewięć T C I z Renault.
Ty, czyli kurwa będę jeździł renówką.
Ale...
Ej, koniec końców, tak najdostojniejszy jest ten samochód z tych wszystkich aut, masz przejebane, bo faktycznie będzie pewnie turbo biedny.
Jak... No, to... Nie no, jakby pod kątem jakby wiesz, wnętrze to zajebiście, nie? Ale...
Wnętrze, to będzie wnętrze?
Ale mi się wydaje, że on teraz udaje, że jest zadowolony, a kiedyś chciał Cuprę, coś o Cuprze mówił, nie?
Tak. To w takim razie
No chuj, będziesz mnie holował M osiem, kurwa.
najwyżej tak, albo będziesz chciał w garażu tylko dla samego faktu tego, że przejebałeś w ruletkę, nie? Ale...
Ale bez gwiazdy nie ma jazdy, także człowieku.
Ja, ja, Dobra.
Gienio! Szukaj mu tego auta.
Szukamy, szukamy taką...
A ty, Adaś, weź drugi laptopik.
Znajdę taką gwiazdeczkę.
Ja, bez gwiazdy nie ma jazdy. Ty. Nie wiem, czy w tej cenie ta gwiazda na masce jest, czy nie trzeba dopłacić. Także oni wchodzą na ogłoszenia, ale macie przerąbane, a my...
Kurwa, jak się to otwiera, no.
A my widzimy się za chwilę. Chyba wcieliłem się w rolę operatora. Cholera, chłopaki zawzięci szukają, już coś macie?
Chodź, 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 bo ja znalazłem coś fajnego.
Co znalazłeś?
Jest taka perełka, no zobacz.
Ma klasę.
No jest. I co?
Piękne autko, nie?
A budżet jest ten, ten co ma być?
Ale poczekaj, czekaj chwilkę.
sto pięćdziesiąt siedem, więc spoko.
Patrz tutaj, co się dzieje.
Ej, co jest kurwa?
Co jest?
O kurwa, to ma...
<laughs>
Ja uważam, że to auto jest wręcz idealne, bo ja z niego też skorzystam.
To ma trzy P...
Będziesz mi hamował?
Jak już będą, wiesz, praktyczne jazdy na egzamin, no to...
Przepraszam, czy ty chcesz mi powiedzieć, dlaczego ta klasa ma sześć pedałów?
A, czyli Gienek, Gienek będzie
I jest w automacie.
Ja będę
prowadził?
O kurwa.
prawko zdawał na tym.
Nie, gdzie masz automat napisane?
No tu masz tą gałkę.
No jest automat, gdzie masz wajchę nigdzie, nie?
Nie masz wajchy.
No to dlaczego tu jest sprzęgło, hamulec i gaz?
Ty, tu jest gaz, hamulec, sprzęgło. To jest tak samo.
Nie, to jest od otwierania maski.
Ej, dobra, widzowie, ktoś mi wyjaśni, dlaczego ta klasa ma sześć pedałów? Jakby on w niej jechał, to byłoby siedem. Ej, dobra. Nie ma, ktoś mi wyjaśni, o co chodzi? Bo...
No dlatego mówię, że jest idealne dla niego, nie?
<laughs> A ty co znalazłeś?
Kurwa, białą, ale to jest jakiś ultra...
Deser, deser jadł, zobaczcie, co? No, to tam masz?
Jakaś biała.
Nie no, to budżet. O, ty jeszcze...
No, kurczę, wystarczy kierownicę.
Chłopie! Ty, zostanie ci jeszcze na wnętrze. Ale czad, pokaż, co to jest.
Tak się oszczędza. Ty, ja to jakiś ma motor chyba.
Białe.
Który to jest motor?
No nie no, mówiłem na motor, to nie licz.
jeden, trzy, trzy, sto trzydzieści sześć.
Jeden... tysiąc trzysta trzydzieści trzy, Boże, jak kamera to weźmie, złapie.
A u nas jakiś silnik weźmie.
Nie no, kurwa, czajnik.
Chuja, no nie złapie, musicie wierzyć, że tam jest czajnik pod maską. <laughs> Widzowie, to się nie dzieje. Operator wziął kamerę i stał jak widły w gnoju i bez włączonego nagrywania. A my tu se pierdolimy, nie?
Ja już bym to lepiej chyba zrobił, człowieku.
<laughs> Nie za mocno.
Ej, za mocno wleciało, ale wracając do tematu, myślałem, że <laughs> to jest niemożliwe, że nie ma tych samochodów na ogłoszeniach.
Tutaj może nie A dwieście, tylko wybierzmy jakiś inny model, bo tu już źle zaczęliście od samego startu. Gdzie tu się pieniądze, ile chcę wydać na ten samochód? Informacje finansowe, tak? Nie, to nie jest to. Źle klikam. Co tu się dzieje? Ja się...
Nie no, chłop się gubi, kurwa, w dobie technologii chłop się gubi.
Ja się totalnie, ja się totalnie, ja się totalnie pogubiłem, bo tutaj takie mieliśmy śmieszne rzeczy do powiedzenia, a ten musiał oczywiście...
No jak ty na laptopie w domu masz X P K dziewięć pięć, gościu, no.
To się gubię. Dobra, gdzie jest szukaj? E, szukaj. No i co? sześćdziesiąt sześć ogłoszeń. Mówiłem wam, że nie cztery.
Za dużo.
Dobra, może budżet jest trochę za... To weźmy od najtańszej. Proszę, ciach, od najniżej. No i proszę.
Pokaż, co tam mamy, kurwa.
No co, zobacz, A czterdzieści pięć S za dziewięćdziesiąt dwa tysiące, kurwa, ty mówisz, że, że nie znajdę. Ej, dlaczego to jest takie tanie?
Dobra, ty kurwa, idziemy po nią.
Ej,
To nie ma silnika chyba.
Nie wiem, co bita jest?
ej, nie no, o co chodzi, dlaczego to jest?
Nie wiem, jakiś wałek. Albo odstępne to jest, nie? To też tak może być zostać.
Czekaj, bo naklikałem teraz na tym MacBooku. Eee... Nie no, czekaj.
Na bank odstępne.
A, rata do spłaty, to się ciągnie w flecie, za cenę wpisał.
Trzy raty po dziewięćdziesiąt dwa tysiące.
Chłopcy, gra to... O Jezus! O Jezus! Nie no, Adam, totalnie sobie przerąbałeś tym kołem fortuny, a ci widzowie ci przejebali.
O. Jakaś, jakaś bieda edition.
Jezu, jakie to brzydkie. Ej, Jezus Maria. Ja...
Ty siebie widziałeś?
No a widzisz to?
Ciebie też widzę.
Ty, laptop się wyłączył, on się odbija w tym.
Tu to... Ty śmieszku, a chcesz opuścić ten lokal przez okno?
Oho. Chłoptaś, słuchaj, nie jesteś u siebie.
Kurwa, ale wykopać mogę.
Koledzy z domu nie mają?
Tak,
<laughs>
dobra, widzowie, jest turbo kurwa problem, nie? Nie wiemy, co teraz zrobić. No co mogłem zrobić? No wziąłem sprawy w swoje ręce i udałem się do salonu Mercedesa w poszukiwaniu takiego auta, tylko że w Łodzi niestety mamy co? Mamy problem. I nie mamy, nie ma nic.
Nie ma nic.
A czas nagli, ale dowiedziałem się, że we Wrocławiu stoi taka sztuka, więc teraz to będzie trzeba mm, logistycznie dobrze rozplanować, ponieważ e, musimy wysłać pieniądze, oni muszą nam wysłać dokumenty, my musimy je tutaj w Łodzi zarejestrować i pojechać do Wrocławia po odbiór. Jak my to zrobimy, nie mam bladego pojęcia, dlatego trzymajcie łapki w górę i widzimy się za chwilę. Huh, udało się, pieniądze powędrowały do Wrocławia, dokumenty z Wrocławia do Łodzi, auto mamy zarejestrowane, fakt, że na... Oj, do, dowód mi, nowy dowód mi wyleciał! Fakt, że na tymczasowych blachach, ale jak, moi drodzy, ja rozdaję wam pieniądze za komentarze, które zostawiacie, to moglibyście teraz w tych komentarzach zostawić propozycje na przykład jakichś indywidualnych tablic rejestracyjnych. A jeżeli twoją propozycję akurat wybie...
Nie, nie, nie idźmy w to. Nie, nie.
Idziemy w to, idziemy!
Auto wystarczy.
A, je... A jeżeli wybierzemy właśnie twoją propozycję, to jeszcze tysiaka od wuja dostaniesz w gratisie, on będzie miał przynajmniej śmieszne tablice rejestracyjne. Śmieszny jest również fakt, że on naprawdę nie widział tego auta przed jego zakupem. Jedziemy właśnie z Łodzi do Wrocławia odebrać ten samochód. Jedynie gdzie go widział, to na tych Na broszurkach takich, wiecie, na wizualizacjach, dokładnie tak.
Wizualizacjach.
A skoro jedziemy do Wrocławia, to myślę, że możemy odwiedzić garaż, a raczej pozostałości po garażu jednego z największych polskich youtuberów. No zobaczymy, co mu się ostało po tych wszystkich jego przygodach autostradowych. Dlatego, moi drodzy, nie przedłużam, widzimy się we Wrocławiu. Jesteśmy na miejscu, a mianowicie chyba w największym salonie Mercedesa we Wrocławiu, w grupie Wróbel. Pogodę mamy piękną, w przeciwieństwie do auta, które odbieramy.
No.
O, nie przesadzaj.
Dobra, nie mogę być taki...
Nie, mogło być gorzej.
Mogło być. Nie mogę być też dla niego podły, bo jednak odbieranie auta nowego z salonu to jest taka wiekopomna chwila i nie możemy mu spierdolić psychy. Aż tak bardzo. E, zastanawiam się...
No to jest to, jest to, to jest to, ty.
Nie, zastanawiam się nad...
Przesadzaj.
Zastanawiam się jeszcze nad dwiema rzeczami. Po pierwsze, oni w tym salonie nie wiedzą, że jesteśmy Jupiterami, więc pytanie, czy pozwolą nam nagrywać. A po drugie, czy wydanie tego auta będzie na jakimkolwiek poziomie, bo jak pamiętam, raz we Wrocławiu odbierałem M cztery i niemiło się rozczarowałem, ale potem na szczęście poprawili swoje zachowanie, no ale zobaczymy, jak będzie tym razem. Adaśko, no powiedz, jakie tobą emocje targają?
Kurczę, no trochę jest stresik lekki, ale no.
Jest stresik?
I podniecenie również.
Chodź tam jakąś czapkę mu znajdziemy, może jakąś, co?
Podpisy.
Ga- gadżety jakieś myślisz, że mu dokoptujemy do tego? Będzie fan, fanboyem Mercedesa teraz?
No.
<laughs> Która, która by do niego pasowała?
Ta, myślę. <laughs> Teletubiś, wiesz.
Dobra, nie róbmy sobie z tego takich jajec, chodź, odbierzmy ten samochód.
dwieście trzydzieści złotych.
Ile?
Teraz kolega przekaże.
Przekazanie oficjalnych kluczyków, Adam, musisz mieć na pamiątkę.
Jasne, dziękuję bardzo.
I od nas prezent.
Proszę.
Super.
I proszę jeszcze chwilę poczekać, założymy tablicę i kolega podejdzie, będziemy łączyć.
Ekstra. Mhm, dobrze.
Dobra.
Adaś, nawet powiem ci lepiej tutaj z obsługą niż kiedy odbierałeś M cztery swoją w Kupejce.
Spierdalaj tam.
Jak tam było?
Gratulacje, gratulacje.
Czapkę ci znaleźliśmy, gratulujemy oficjalnie.
Dziękuję.
Nie, przy aucie, to blisko.
Tak?
Eee, poszła.
To teraz to ma...
Szampanem oblejemy.
Dokładnie, teraz to ma tylko jakieś, wiesz, karteczki, inne rzeczy, ale faktycznie obsługa. Fajnie, fajnie, zaraz zobaczymy, jak autko wygląda.
No, grzecznie, tak.
Ulala, Adam, żółte, no nie wiedz... A nie. A, to. Hmm.
Chciałeś kanarka?
Śmianka?
Myślę, że czarny ładniejszy.
No nie, o wiele.
Czarny bardziej ci się podoba niż żółty?
No, głupie pytanie, Rysiek.
Adaśko poszedł podpisywać te wszystkie jeszcze papiery, jakieś końcowe łączenie tym High Mercedes, inne rzeczy, żeby fura go na panienki najlepsze prowadziła do najlepszych restauracji. Genio przejął kamerę, więc może powiedzmy parę słów o tym samochodzie w tym czasie, gdzie nikogo tu nie ma. Pod maską jakże niedynamiczny silnik jeden cztery, tam jeden trzy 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 coś, kurwa z Renault, no dziadostwo jak chuj, no ale w tym budżecie nie dało się znaleźć nic innego, poza tym, no na tym już uroki tego koła fortuny polegają. Z zewnątrz pakiet A M G Design, tylko A M G, tak, bo to zderzaczki, jakaś felga taka nawet nie najgorsza.
No dramatu nie ma, nie? Szału też kurwa nie ma. Wejdźmy do środka. Alkantarka, skórka, alkantarka, kierownica. No taka napierdolona tych przycisków, że kurwa czternaście dni mu zajmie dochodzenie do tego, co którym guzikiem się robi. No trudno. Ale jest tablecik. O, jest folika, będzie miał co odrywać chłopak, nie? Ale to jak dla mnie. Najlepsze. Panorama, zobaczcie. Znaczy jest zakryta teraz, ale chuj, tutaj musicie uwierzyć na słowo, potem wam pokażemy. Panoramiczny dach. Jak się otworzy, to prawie jak słońce, to cabrio. Co więcej o tym aucie można powiedzieć? No kurwa, że jest totalnie nieszczególne. No bo jest, to nie ma żadnych kurwa <laughs> osiągów. No zwykła służbówka, nie oszukujmy się, moi drodzy. Jak oceniacie w ogóle ten wóz, dajcie znać w komentarzach i przypominam, dajcie pomysł na tablicę indywidualną. Tutaj myślę, że też musimy jakiegoś mu takiego pokurwiony, pokurwiony napis mu tam zrobić. No co? No powiedziałbym, że fajne auto dla baby, ale nie mogę mu tak pryć psychy, chociaż będzie oglądał to, jak będzie montował ten materiał. Więc i tak koniec końców to zobaczy. Nie jest źle, mogło być gorzej. Chyba trzeba będzie Gieniu wyjechać stąd i jako że Adam jest operatorem, to może zrobi jakieś ładne przebitki tego niezbyt ładnego... Yy, ładne przebitki tego auta.
Nadrobi ładnymi przebitkami.
O, o, tak spróbujmy, spróbujmy.
<laughs>
Niech pokaże swoje umiejętności w takim razie. Ulala.
Kurde, trzeba dotrzeć ten, pod tego potwora.
Potwora ty, on będzie docierał, ty.
Dlatego to była ironia, chłopie, kurwa.
Mojego możesz dotrzeć najwyżej, tu jest...
On już dotarty, kurwa.
Masz.
Stary, stary luj.
Posmyrać tą pszczółkę. Posmyraj tą pszczółkę.
Tak, właśnie, to, tą pszczółkę to możesz tylko dokładnie, jedynie. Ej, ale kurwa, nie jest tak źle, nie? Tu masz.
No nie, no fajnie jest, kurwa, no.
Fajnie? Tutaj tableciki, tutaj jakieś inne tiruriru, o.
Zrobi robotę.
Tu są te cup holdery, nie?
Mhm, dokładnie.
Ja już tu zrobiłem test dwumetrowca.
Kurwa. Przecież z tego kubek kurwa wypadnie, to jest dwumetrowca jest?
Te, test dwumetrowca jest, okej, w miarę.
Ale przecież ty nie masz dwóch metrów.
Ale dziwnie.
No prawie, w kapeluszu.
Dziwnie?
Dziwnie z tą walką, ty patrz. P. Kurwa, trzeba się zwyczaić.
No widzisz, mordeczka, to są...
Co to się ma ciekawego? Wszystko w piano black, będzie się rysowało.
Jak cholera.
Będziesz musiał mi zabezpieczyć to jakoś, panie detailer.
<laughs> Ciąg się, gościu, kurwa, to będę
Powłoczkę położysz?
A jak kiedyś znak ukradniemy, to da się radę tutaj włożyć go?
zabezpieczył.
Ty nawet nartki na wejdą i deska.
O, ekstra
Klasa.
Wszystko, kurwa, nie jest tak
klasa.
Kurwa.
źle. Mogło być zawsze gorzej. Trochę się sentymentalnie zrobiło, bo przyjechaliśmy autem, które wcześniej wypadło z koła fortuny, po dzisiejsze auto, które z tego koła również zostało wylosowane.
Lubimy ryzyko.
No ale chyba zadowolony jest Adaś,
Lubimy.
<laughs> Nie no,
nie?
Właśnie.
kurwa, powiem wam szczerze, no pomimo tego mojego silniczka, to, to zobaczymy jak to chodzi, ale całościowo dobre mieliście tutaj pomysły z tym, z tą klasą.
Auto w miarę wygląda, ale patrz tą chujnię.
Człowieku, tu jest rura, a tu jest atrapa.
Atrapa?
No, człowieku, cała ręka wchodzi.
To nie ma wydechów? Tu też jest atrapa? O kurwa.
Atrapowicz.
To jest dopiero pełnym ryjem atrapowicz. Jedna atrapa, druga atrapa. Ty, sprzedali ci auto bez wydechów.
Chuj z tym.
No, tak już niestety jest. Ale jeżeli jesteśmy już we Wrocławiu, to chciałem, żeby Nitro wyszydził ten twój samochód, bo to jest król szydery, więc może podjedźmy do niego do garażu.
Ale go nie ma.
Właśnie, Nitra nie ma. Nitro pojechał na mecz z jakichś tam tych piłkarzyków.
On ma życie jak w Madrycie.
Spokojnie, mam nadzieję, że jak w każdym polskim domu zostawia klucz pod kamieniem od garażu i jakoś tam się włamiemy. Więc w takim razie przenieśmy się pod Hawirę Nitra. Dotarliśmy do garażu Nitra, tylko że faktycznie chłop pojechał do Madrytu na jakiś mecz piłki nożnej, jest trochę dupa zbita. Ale jak ostatnim razem u niego byłem, to widziałem, że chowa klucze właśnie od pilota od garażu gdzieś tutaj. Gienio, szukaj, szukaj!
Czekaj, czekaj.
Niuchaj, niuchaj, gdzie jest ten.
O!
Mamy?
Otwieraj.
Dobra, to sprawdźmy, co Nitro chowa w swoim garażu. Hej, halo, światło! No, już na chwilę była noc, ale ostałem. No jestem dwuja!
Ale...
Ale tu czegoś brakuje.
Gdzie jest pan Kasper?
No co możemy zrobić w takiej sytuacji? Wiele osób pisze to w komentarzach, zapala wirtualne znicze. My możemy zrobić to na żywo. W takim razie zapalmy znicz tej, tej M trójeczce, której tu brakuje.
Nic nie zrobi złego.
W takim razie Gienio palto, cholero jasna, no. Podniosła chwila, jest wiekopowy.
O!
Gienio, jest źle. Jest przykry, to dobrze.
Przykryj to. Załóż kapelutek.
Uczcijmy teraz tą minutą ciszy. Nie no kurwa, nie pierdolmy, to tylko cztery koła i trochę blachy. Albo się wyklepi, albo kupi nowe.
A co?
A w tym momencie wyciągnijmy ten samochód i sprawdźmy, czy jeszcze się do czegokolwiek nadaje. Tu, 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 tu. O, działa. No to co temu naszemu wujkowi z internetów zostało w garażu? B M W M dwa. Wyprodukowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale w tym roku nie opuściło salonu, albowiem delikatnie później, bo pierwsza rejestracja jest w dwa tysiące dwudziestym roku. Wujo zaraz po wyjeździe z salonu nie zostawił tego samochodu seryjnego, no bo gdzieżby mógł. Moc silnika została podniesiona do pięciuset trzydziestu trzech koni, co już przy tych gabarytach auta jest całkiem kurwa niezłe i naprawdę fura podaje. Ogólnie auto ma przejechane pięćdziesiąt tysięcy, na budziku jest czterdzieści dziewięć, no bo ten tysiąc przejechał na lawetach. Po prostu miał pecha, jak już wszyscy dobrze o tym wiemy. Ale oprócz tego silnika Wujo zamontował pod tym autem oryginalny wydech, kompletny Akrapowicza. Więc jak tu podchodzimy, to, to nie jest Atrapowicz, to jest Akrapowicz. Do tego oryginalne dyfuzory karbonowe M Performance. Lotka również Carbon Fibre M Performance. Co tu jeszcze mamy? No na pewno mamy seryjne felgi, które niestety trochę przeszły, ale wujo je zaraz tutaj ładnie zregeneruje, naprawi, będzie Piccolo Bello. Czy w środku coś zmienił? No ni chuja. W środku wszystko jest tak, jak być powinno. Jest świeże, jakby przed chwilą wyjechało z salonu, o dziwo, no ale widać, że wujo dbał. Znaczy to często też było na tym salonie, więc co chwilę tam czyścili te sprawy tiruriru. Auto jest oklejone folią P P F, full front oklejony. Tu kawałek daszku jest oklejone. Do tego tu te boczki są oklejone. I coś jeszcze jest oklejone? O, zderzak. Ale też tutaj wstaweczka jest taka na zderzaczku oklejona. No i wszystko fajnie nam się prezentuje. Szkoda, że wuja z nami nie ma, bo pojechał na mecz. Mam nadzieję, że jak wróci, to kupi sobie jakiś porządny wóz na zastępstwo M trzy, ponieważ tego samochodu też niedługo w swoim garażu mieć nie będzie. Dlaczego? No bo jak część pewnie z Was wie, oddaję go właśnie widzom w takiej loterii, więc jak jeżeli ten odcinek jest taki tematyczny, loteryjny koło fortuny, no to to auto tu się nadaje idealnie. I uwaga, dla przykładu mamy A-klasę sto siedemdziesiąt, ile wyszła? Około stu siedemdziesięciu tysięcy finalnie nam wyszła, trzy dychy mamy z budżetu dwieście tysięcy na rozjebanie, na jakieś panienki, koks, te sprawy. A ten samochód możecie mieć za trzydzieści dziewięć bodajże, tudzież za siedemdziesiąt siedem złotych, bo trzydzieści dziewięć złotych kosztuje jeden los, a siedemdziesiąt siedem złotych kosztują dwa losy, a dodatkowo macie dziesięć procent rabatu u wuja na sklepie, na ciuchy i inne tego typu rzeczy. Więc czy nie kupiłbyś tego wozu za siedemdziesiąt siedem złotych? Byku, no oczywiście, że tak, więc kupuj losy, link do e, loterii wujka macie w opisie tego filmu, więc wszystkich Was gorąco zachęcam. A ja co? A ja chyba jadę ją przepalić gdzieś jeszcze i odstawić ją do garażu wujkowi, żeby się nie jordnął, że mu ją dźwignąłem. Więc sprawdźmy, jak się zachowuje na drodze. Dobra, rozdział się, pełna moc napędowa dostępna już teraz. Sprawdźmy, jak to gada Gieno do tyłu. Nie, pakuj się do fury, spierdalamy, to jest tak głośno, że wbije ochrona zaraz.
A, ale urwał!
Kurwa, siwy dym, jakbyś to powiedział ty, nie? Sprawdźmy teraz na drodze. Jak to idzie?
O cholero, ty chłopie! Ależ to idzie! Jak pojebane! Fura w formie, można powiedzieć, pomimo ekscesów różnych, które miała. To naprawdę podaje.
Wujo się chyba nie pogniewa, jak to kurwa tam trochę pokaramy, nie?
Delikatnie, jak pokaram, to się nie pogniewa.
Tutaj na ronderku, pyk.
No i jedno rondeczko myślisz, żeby tak dziabnąć?
No, ładuj go.
Myślisz? No? Kurde, no wiesz co, tak można delikatnie. Takiego... Takiego boczka? Nie, może lepiej nie, wiesz. Tu jest kawałek fajnej prostej. Teraz sprawdzimy, czy na równym asfalcie ta fura podaje. Czekaj, nic nie jedzie, żadnej policji, niczego takiego. Uuu, lala! Ale miota! Miota tym autem jak szatan. Podaję. Widzowie, nie wahajcie się, ani chwili dłużej. trzydzieści dziewięć złotych lub siedemdziesiąt siedem. Wpłacajcie, kupujcie te losy na tej wyjątkowej jakże loterii i ten wyjątkowy jakże samochód możecie wygrać. Więc ja wam mówię, warto. A dodatkowo, jeżeli wygra ktoś z moich widzów, moich kochanych widzów, to nauka driftu tym autem gratis, bo nie oszukujmy się, wuja coś tam umie tym bokiem zarzucić, ale no dobra, nie tak jak ja, więc jeżeli ktoś z was wygra, ktoś ode mnie, to nauka upierdalania boczkiem M dwa totalnie gratis, nieważne jakiego miasta, tudzież państwa, tudzież gdziekolwiek na świecie będziecie, nie? Mam nadzieję, że wuja się nie ordnie, że mu upaliliśmy wóz, chociaż w sumie cały bak paliwa mu wyjeździłem.
Co ty tu robisz?
O, nic.
Wypierdalaj mi stąd!